To co, Tomku, ten Switch Pro wyjdzie w tym roku, czy nie wyjdzie?
No jak? Jeszcze jak?
Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj...
Tomek Całka, myhandhelds kropka p l, Nintendawka na Facebooku.
Witam cię serdecznie, dawno nie gadaliśmy, ale w... i ostatnio jak gadaliśmy, gadaliśmy na temat PlayStation, co nie? A dzisiaj pogadamy sobie o Nintendo, czyli o jednym bardzo kontrowersyjnym temacie, no, nawet w ogóle niekontrowersyjnym, <laughs> ale jednym tematem, nad którym się od dawna zastanawiamy.
Tak.
Wszyscy w sumie fani Nintendo i użytkownicy Switcha zastanawiają się, albo nawet potencjalni użytkownicy Switcha zastanawiają się, kiedy Nintendo wypuści kolejną wersję swojej konsoli i jak ona będzie dokładnie wyglądać. Co Tomku uważasz na ten temat? I tak jak no, zapytałem cię w intro, uważasz, że będzie w tym roku. Dlaczego? Tyle lat czekamy. Dlaczego akurat w tym roku mielibyśmy dostać rewizję Switcha?
E, to może tak, najpierw dodam, że jak mówię, że w tym roku, mam na myśli ten rok, ale fiskalny.
Aha, do, czyli do marca.
Czyli nie dwa tysiące, czyli do marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, no teraz czemu mają wyjść? Czemu ma wyjść akurat teraz? Powiedzmy, że u Nintendo to jest dosyć standard, jeśli chodzi, że co dwa lata mniej więcej wydają kolejną konsolę. Jakby Switch już w dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym mieliśmy Lite'a, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym wychodzi no, kolejna wersja konsoli, prawdopodobnie Pro.
Mhm.
A czemu Pro, to jeszcze porozmawiamy na temat dokładnie wszystkich raportów, które dostaliśmy w ostatnich miesiącach. No, będziemy o tym rozmawiać, tak, za chwilę.
No właśnie, na ile to, na ile to będzie rewizja Switcha, na ile to będzie po prostu odświeżona wersja z tymi samymi bebechami, a na ile coś będzie usprawnione w środku, na ile, nie wiem, czy będzie większy ekran, czy jakie mogą być różnice takie czysto techniczne w Switchu Pro?
Wszystkie jakby tam dane przytoczę. Głównie wokół tego toczy się dyskusja. Część osób uważa, że Nintendo po prostu wyda... Powiedzmy, pamiętajmy, jak wyszedł Switch Lite, jednocześnie na rynku się pojawił Switch V dwa, który miał, znaczy lepszą, innym chipem, Tegra X jeden, ale wersja Mariko, tak.
Tak, tak, z, z lepszą baterią troszkę. I, i, i innym chipem... A, przepraszam, tak, tak, przepraszam, że chip, to, to chip oszczędzał baterię, okej, w tym sensie.
Która była... Mhm, dokładnie. Dokładnie.
I czy teraz mogą zrobić coś podobnego, na zasadzie jeszcze bardziej to usprawnić? Albo, no bo gada się o tym, że to może być Switch cztery K, ale czy Nintendo na pewno będzie chciało iść w takim bezpośrednim kierunku, tylko zwiększać moc? Czy w ogóle da się zwiększyć moc Switcha, żeby na przykład były gry ekskluzywne tylko, dla, wy, tylko i wyłącznie dla tego Switcha Pro, które by nie poszły na zwykłym Switchu?
Gra ekskluzywna to jest temat rzeka, w sensie, jeśli chodzi o same gry Nintendo, to myślę, że na sto procent, jeżeli wiecie, Splatoon trzy, Breath of the Wild dwa, yy, co jeszcze zapowiedzieli?
Mhm.
No w sumie ja trzy niedługo to zapowiedzą sporo gierek.
Nie, to, to w sumie tyle.
Yy, w każdym razie nie, wszystkie te gry jakby wiadomo, jeżeli macie obecnego Switcha, plus to są gry Nintendo, więc wiemy, że raczej mamy te osiemdziesiąt milionów osób, które już kupiły konsolę, raczej Nintendo ich nie zostawi na, lodzie.
Tak, tak, no bo jakby dużo osób rozważało w ostatnich latach, czy kupować Switcha, czy czekać jeszcze.
Tak.
I już w dwa tysiące, tak nawet <laughs> chyba na końcówce osiemnastego roku i na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku już były plotki, pierwsze przecieki, że no Nintendo szykuje jakiegoś Pro i wszyscy mówili, a to ja poczekam, a to ja poczekam. I tak ludzie czekają te dwa lata, czekają no już no nawet ponad. I w międzyczasie wyszły takie gry jak Animal Crossing New Horizons. Świetna gra i ludzie mogliby przez cały rok grać w różne, rok, dwa lata grać w różne gry, a tak to czekają. I czy to czekanie tak naprawdę się opłaci na dużą skalę, czy może okazać się później, że Nintendo powie, a w sumie to taka rewizja, no kupcie jak chcecie, jeśli nie, to wszystko jedno.
Hmm. Jeśli chodzi o plotki, to może na po-, bo trzeba jakby powiedzieć o czym, czym będzie ten Switch Pro, bo właśnie wcześniej powiedziałem, że to może być kolejna taka cicha rewizja, typu no może wrzucą ten nowy ekran, trochę powiększą ten ekran i w sumie, ale pod względem mocy będzie identyczny. Według Bloomberga i głównie jakby, bo wiadomo, o tym Switchu Pro się plotkowało też jakiegoś czasu, ale jeśli chodzi o takie konkrety, faktyczne raporty od dużych serwisów, yy, z konkretami, nie, co dokładnie może się w nim znaleźć, to zaczęło się tak naprawdę dopiero w tym roku. No i głównie tutaj przoduje Bloomberg. No i najpierw w marcu, na początku marca poinformowali, że Nintendo zamówiło od Samsunga wyświetlacze O L E D.
Mhm.
Co jak każdy, jeżeli ktoś ma Vitę i grał na Vicie kiedyś z O L E D-em, to wie, że gierki na O L E D wyglądają, albo ma ekran O L E D, nie wiem, monitor na przykład, wyglądają świetnie, plus O L E D jest dużo bardziej energooszczędny w tym momencie niż e, właśnie L E D, który jest w tym momencie, L C D, przepraszam, L C D w
I chyba też konstrukcyjnie jest trochę lepszy, że można zrobić trochę cieńszy ekran?
konstrukcyjnie jest lepszy. Tak, tak, tak i do tego jeszcze jest tańszy nawet w tym momencie, ponieważ mamy nadprodukcję O L E D-ów w ostatnich latach, przez co te ceny na, bardzo spadły.
To chyba telewizory się przysłużyły.
Więc mm, też.
I czy teoretycznie ten ekran mógłby być większy? Na przykład no, w obecnym Switchu mamy taką dosyć grubą ramkę. Już, już w dwa tysiące siedemnastym roku pojawiały się głosy, że już ten design jest trochę przestarzały. Czy mogliby po prostu nawet nie dawać ekranu tysiąc osiemdziesiąt p, nawet siedemset dwadzieścia p, tylko po prostu większy, bardziej rozszerzony, żeby te same Joy-Cony pasowały na przykład.
Mhm. Dokładnie o tym Bloomberg wspomina, że ponoć w tym momencie Switch ma ekran, jeśli dobrze pamiętam, sześć i trzy dziesiąte cala.
Mhm.
Bloomberg podaje, że te ekrany, które zamówił Nintendo od Samsunga, to są siedmiocalowe, czyli no większe i obstawiam, że właśnie na tyle duże, żeby wypełniły te ramki wokół.
No bo, ja, bo, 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 nie ma obecnie, bo nie ma obecnie sensu, żeby no cały ekosystem wymieniać.
No ramki, które wyeliminowało. Mhm.
No muszą, musi to być jakoś w miarę kompatybilne, żeby Joy-Cony były utrzymywane. No może, a czy może odświeżą <laughs> konstrukcję Joy-Conów, żeby nie było tak zwanego driftu?
Tak, dokładnie. E,
Ale no kurczę, no, no myślę, że chcą zachować ten cały ekosystem, tak żeby nawet te nowe Joy-Cony, które już powstaną, te załóżmy, że może bezdriftowe, żeby nawet mogły pasować do starych Switchów, tak?
Mhm. Tak, dokładnie tak na przykład było z Wii, jeżeli ktoś pamięta, do Wii dodali chyba przy okazji w dwa tysiące dwunastym? Nie, dwa tysiące jedenastym.
Mówisz o Motion Plus.
Wii Motion Plus i one były też, to były nowe kontrolery, one były też kompatybilne, no ze wszystkimi systemami normalnie, więc pewnie w tym przypadku będzie tak samo.
Mhm.
To myślę, o rozdzielczość chodzi. Bloomberg też podaje, że to będą wciąż ekrany siedemset dwadzieścia p.
Mhm. I to ma bardzo sens.
I to może wiele osób, to ma sens, ale wiele osób właśnie tak zaczęło się pytać to w takim razie, że co, ten nie będzie wzrostu mocy, że po prostu graficznie będzie identycznie. Gdzie jakby, come on, siedemset dwadzieścia p, jeśli gry nachodzą na Switchu faktycznie w tym natywnym siedemset dwadzieścia p, to wciąż wyglądają fenomenalnie. Problem w tym, że wiele tych gier nie działa w tym siedemset dwadzieścia p, na przykład Xenoblade dwa, którego kocham, a wygląda w trybie handheld naprawdę koszmarnie.
Na... To znaczy, no to prawda, no kilka, jakby niektórym produkcjom by się przydał lekki, nawet nie jakiś to kosmiczny boost mocy, ale taki lekki boost, żeby wszystko chodziło chociaż w tym natywnym siedemset dwadzieścia p.
Mhm.
I też pojawił się temat upscalowania rzeczy, na przykład na telewizorach. I co słyszałeś na ten temat? Czy, czy to jest jeden ze sposobów, który Nintendo mogłoby osiągnąć takie, no nawet może coś wyżej niż tysiąc osiemdziesiąt p?
I właśnie to jest najciekawsze, bo w tym momencie przechodzimy też do Bloomberga, ale do tego, co donieśli też w marcu, ale parę tygodni później. I dowiedzieliśmy się, że ponoć nowy Switch ma korzystać nie już z Tegry X jeden, nawet z podwyższonymi zegarami, tylko z nowego chipu, który będzie miał wsparcie dla D L S S.
Okej, czyli całkowicie nowego chipu, tylko jakby, budu- jakby budującego na Tegrze pewnie.
Całkowicie nowego chipu.
I a propos tego D L S S, to jest, to jest technologia upscalowania rozdzielczości.
D L S S dokładnie korzysta, póki co to jest dostępne na P C-tach, na kartach R T X.
Mhm.
I po prostu cały, cały system działa w ten sposób, że chip wykorzystuje sztuczną inteligencję do poprawiania rozdzielczości. Czyli na przykład powiedzmy gra działa natywnie rozdzielczości właśnie Full H D i następnie za pomocą sztucznej inteligencji jest to upscalowane do cztery K. I efekty są na tyle imponujące, że czasami nawet gierki upscalowane w ten sposób mają większą ilość detali niż natywne cztery K. Co jest dosyć...
A to jest, to jest coś podobnego co w branży filmowej, bo na przykład filmów Pixara nie renderuje się, nawet na Blu-rayki cztery K, nie renderuje się bezpośrednio do cztery K, czy tylko tam do dwa przecinek siedem, coś w tym stylu K i później się upscaluje to do cztery K, bo efekty są w sumie nawet, nawet lepsze, a cały proces jest o wiele tańszy, tak?
Mhm. Mhm.
I tu, tutaj też może być tańsze, ale nie jakby kosztowo, ale jakby jeśli chodzi o moc i zasoby, że na, na mniejszych zasobach mogłoby, można by było wyrenderować, znaczy wypuścić finalnie, wyeksportować lepszy obraz.
Mhm.
Ale właśnie mi się wydaje, że Nintendo nie ma celu, żeby koniecznie chwalić się, że jest jakieś cztery K, jest, że teraz mamy wszędzie tysiąc osiemdziesiąt p sztywno, wszędzie mamy sztywno cztery K. Tylko chodzi o to, żeby te gry wyglądały i działały. To jest chyba główny taki zawsze Jakby to jest taki minimum u Nintendo. Oni się nawet nie patrzą, jeśli gdzieś tam jest, tak jak z tym Xenoblade'em, nawet jeśli coś tam jest niżej, nawet jeśli tam jest jakieś pięćset czterdzieści p, to nie, nieważne. Chodzi o to, żeby to było płynne, żeby tak na pierwszy rzut oka dla takiego szarego konsumenta, który nie słucha o tych, nie ogląda Digital Foundry, nie ogląda tych wszystkich porównań, żeby dla niego to się grało okej.
Dokładnie, jakby wiele osób, w sensie już większość osób nawet, które się nie interesuje tematem, jest w stanie jednak zauważyć, że powiedzmy, nie wiem, Monster Hunter Rise w tym momencie działa trochę niższej rozdzielczości niż powiedzmy nowa gierka na już PlayStation pięć, jeżeli ktoś posiada, ale nawet w porównaniu do PlayStation cztery Pro powiedzmy.
Nie no, ale to jest właśnie urok konkurencji, że Nintendo jakby było samo z siebie, to mogliby sobie robić, a no tak jest, to tak jest, ale konkurencja ciśnie te cztery K, ciśnie te wyższe, wysokie rozdzielczości, ciśnie, że jest, ciśnie, że u nich jest wszystko piękne i przejrzyste, a Nintendo stoi w rogu i ma takie, no chyba chłopaki musimy coś z tym zrobić.
E, tak, szczególnie, że nawet widać, że ostatnio nawet gierki od samego Nintendo, już wiadomo, że third party mają często, często problem z tą rozdzielczością i z framerate'em, ale ostatnio na przykład powiedzmy Age of Calamity wyszło w listopadzie, tak, i framerate w tej grze potrafi spadać naprawdę mocno.
Mhm.
Jasne, to Koei Tecmo robiło dokładnie, nie samo Nintendo, ale niemniej wydawali, oni byli wydawcą, oni to reklamowali i to jednak... A to nawet Bowser's Fury grałem i byłem zaskoczony, gra działa w sześćdziesięciu F P S-ach na T V, ale w trzydziestu F P S-ach na handheldzie.
No...
A do tego jeszcze nawet w tym w trybie T V, jak Bowser się pojawi, zaczyna zi-, e, niszczyć planszę i tak dalej.
Mhm.
Frame potrafi spaść naprawdę mocno i aż mnie to zaskoczyło, że w grze z Mario coś takiego się zdarzy.
No, znaczy, a tak a propos Age of Calamity, to w sumie przy każdej grze typu Musou to w ogóle mnie nie dziwi <laughs> przez ilość rzeczy, które się dzieje na ekranie.
Mm.
No ale wiadomo, no, dla, na przykład no, ta, ta seria jest na tyle popularna, że na przykład dla nich to by było bardzo przydatne. I, i jeden taki downgrade, który pamiętam mocny, to znaczy w sumie dwa, takie może nie jakoś mające duży wpływ na gameplay sam, ale takie zauważalne. To jak wyglądał Yoshi's Crafted, Crafted World. Crafted World wyglądał w dwa tysiące osiemnastym roku na pierwszej prezentacji podczas E trzy, a później jak finalna gra, no to wiadomo, to było na Unreal Engine, tak?
Mhm.
Ale ta gra dostała później taki leciutki downgrade, było widać troszkę te bardziej, te, te, te rozmycia w tle typowe dla Unreal Engine były takie troszkę e, nie do końca piękne, nie do końca czyste.
Mm.
O, Link's Awakening też, też było troszkę różnicy, co finalnie wyszło, a i tak były dropy w Link's Awakening.
Tak. O Jezu, Link's Awakening to w ogóle był trochę jakby... <laughs> Czuć było, że coś było, jakiś mieli problem ewidentnie z, ewidentnie z tym framerate'em, bo tak jakby spadał dosłownie z sześćdziesięciu do trzydziestu klatek na sekundę nagle, ale tak się utrzymał przez kilka sekund.
A, pamiętam, pamiętam, tak, było coś takiego.
Mhm.
Rzeczywiście. Ale teraz pytanie, czy Bo się zastanawiam, jeśli ktoś miałby się nas zapytać, czy warto w tej chwili kupować Switcha, czy czekać do, na przykład do końca roku na jakąś zapowiedź chociaż Switcha Pro, to co byś powiedział?
To chyba głównie zależy od tego, do czego nam potrzebny Switch.
Mhm.
Jeżeli, jakby powiedzmy, jeżeli szukać po prostu konsoli, powiedzmy, głównie do grania w podróży, może ewidentnie wiadomo od czasu do czasu, żeby zagrać jakiegoś Mario na telewizorze albo Zeldę.
Mhm.
Myślę, że obecnego Switcha wciąż będzie warto kupić. Jakby wiadomo, gierki Nintendo, mówię, podałem ten przykład Bowser's Fury, ale to mówię, te dropy pojawiały się, co mnie zaskoczyło, ale nie były jakieś częste. Same gierki, myślę, że Nintendo nawet po wyjściu Switcha, jakby wszystkie gry od nich bezpośrednio, które oni produkują, jak powiedzmy Breath of the Wild dwa, czy Splatoon trzy, to na spokojnie będą bez problemu działały w solidnym framerate i tego typu rzeczach. Natomiast, no i kwestia też oczywiście cen dochodzi, no bo wiadomo, że jak Pro wyjdzie, to to nie będzie w tej samej cenie, co obecny Switch. Do tego jeszcze dochodzimy do innego tematu, jaki, że nawet jeżeli Switch wyjdzie w tym roku, jak będzie z dostępnością, czy nie będzie ponowne polowanie jak w tym momencie na PlayStation pięć powiedzmy, co jest bardzo prawdopodobne, biorąc pod uwagę, jakie mamy wciąż problemy z niedoborem półprzewodników, przez to cierpi cała branża. To też, Nintendo też o tym wspominało ostatnio w raporcie finansowym.
Mhm. To jest, do, to jest właśnie, <laughs> to jest właśnie ciekawa kwestia. Czy może, może na przykład dzięki temu chcieliby zapowiedzieć Switcha Pro wcześniej, żeby na przykład e, mieć większe możliwości do produkcji tego Switcha.
Mm.
Tylko właśnie problem jest taki, że jak za wcześnie zapowiedzą, to sprzedaż obecnego Switcha poleci całkowicie w dół, bo wszyscy będą czekać na Switcha Pro, a jeśli zapowiedzą za późno, no to będą mieć za mało czasu na przygotowanie tego, żeby jednocześnie wszystko nie wyciekło, tak? Więc może teraz, tak jak donoszą właśnie raporty, gromadzą komponenty, yy, szykują już się powoli do tego, do tej produkcji Switcha Pro w przyszłości, no ale no nie mogą ruszyć finalnie ze wszystkim, no bo wiadomo, że w dniu, gdy ruszy produkcja, to gdzieś w końcu kiedyś coś wycieknie. Nie ma jakby metody na to, żeby po, jakby po pierwszej, jak ruszą linie produkcyjne, żeby coś nie wyciekło.
Mhm.
Tak samo jak było z PlayStation pięć. Tuż po ogłoszeniu rozpoczęli produkcję i dosłownie na dniach były zdjęcia z ludźmi, którzy trzymali te białe płyty.
Tak, tak samo było z Lite'em też, jak rozpoczęli produkcję praktycznie niemal od razu do, do z internetu trafiły jakieś zdjęcia. Oczywiście wszyscy się kłócili, że nie, to pewnie fake, na pewno kilka miesięcy później to ogłosili. Wygląda dosłownie identycznie co ten e, konsola ze zdjęcia, więc Samsung praktycznie ma te ekrany dostarczyć Nintendo już w czerwcu, więc prawdopodobnie wtedy się zacznie produkcja.
Mhm.
Więc jeżeli jakieś dostaniemy kolejne właśnie tego typu wycieki, to najpewniej w czerwcu, może w lipcu.
A myślisz, że na E trzy?
To jest możliwość? Nie, a to ja od razu mówię, jeżeli produkcja zacznie się w czerwcu, cztery pięć miesięcy to jest tak co najmniej, zanim premiera nastąpi. Nintendo nie zapowie tej konsoli, może nawet miesiąc przed premierą, wiecie, dosłownie wyjdzie w listopadzie, to zapowiedzą pod koniec września.
Myślisz, że aż tak? Bo To znaczy, mo- może i masz rację, bo jak, bo jak, tylko że właśnie, a nie będą się obawiać o te wycieki?
Myślę, że tak, bo oni za, jasne, no ale mówię, no wycieki będą i ludzie będą pisać, że a, to pewnie fake, to nie wiadomo, na pewno tego, po co tego Switcha to będą. I tak, bo tak identycznie było z Lite'em, ja wciąż jakby pamiętam tą dwa tysiące dziewiętnasty to chyba było tak, no ludzie cały czas się kłócili, że po co ten Lite, przecież Nintendo nie zrezygnuje z możliwości grania na T V.
Mhm. Znaczy, znaczy to prawda, znaczy wiesz co, ja bym typował, znaczy wiesz co, jeśli by chcieli na przykład wystartować tę konsolkę we wrześniu, podobnie jak Lite na przykład, to myślę, że możemy, to, to, to myślę, że wtedy zobaczymy ją w sierpniu dopiero, tak samo jak zresztą Lite'a. Lite też był, tak jak mówiłeś, jakoś miesiąc przed, a jeśli rzeczywiście w listopadzie, no to możemy rzeczywiście jeszcze chwilę sobie poczekać.
Mhm.
No teraz w obe- zresztą w obecnych czasach nie ma spiny z tym, jakby z ogłaszaniem niczego, bo tak samo jak Series S też dosłownie jakieś kilka dosłownie tygodni wcześniej przed premierą zostało ogłoszone. Xbox zwlekał z tym do ostatniej chwili.
A tak, to było przezabawne, bo wszyscy wiedzieli o tej konsoli przynajmniej chyba od czerwca wtedy.
Tak, tak, już.
Potem się dowiedzieliśmy między innymi, że już dziennikarze chyba nawet w lutym już widzieli konsolę.
Tak, tak, Digital Foundry już, już, te, już wtedy im pokazywali, a oni musieli siedzieć cicho i wszyscy, wszyscy wiedzieli, to była taka tajemnica Poliszynela, ale nie wszyscy mówili, nie, jakiś...
Mhm. Tak. To było piękne, bo nawet kon-, tak, tak, ale to było piękne, bo nawet kontrolery do Xboxa Series się pojawiały już w sprzedaży i na pudełku było, że Series X, S i come on.
Tak, tak. Tak, tak, już białe, białe kontrolery, tak, dokładnie.
No.
To, to, była, to była dobra akcja.
Mhm.
Mhm.
Wszystko też chodzi o tą zapowiedź, jakby Nintendo, częściowo też myślę, że wszystko jest uzależnione od Breath of the Wild dwa.
O właśnie, to też jest inna kwestia.
Nintendo, tak, to jest jeszcze inna kwestia. Jakby wiadomo, że Nintendo bardzo lubi wypuszczać nowe konsole w tym samym dniu co nową Zeldę. Wiadomo, już praktycznie od czasu, w sumie można powiedzieć, że trzy D S-a, bo Ocarina czasu nie pojawiła się w dniu premiery trzy D S-a, ale chyba dwa miesiące później, co pewnie mógł odpowiedzialnie jakieś tam suwa.
A czy naj, to wcześniej to najsłynniejsze przesunięcie, to znaczy najsłynniejsza Zelda, która wyszła na Wii, ten Skyward Sword?
Jest. Tak, Sky, nie Skyward, Twilight Princess.
Nie, Twilight, Twilight Princess, tak.
Tak, Twilight Princess jeszcze.
Gra na, na GameCube'a, która została w sumie przesunięta, Case Breath of the Wild, dosłownie.
Potem
Też wyszła na GameCube'a i na Wii w odbiciu lustrzanym.
tak, ale w ogóle to było zabawne, bo wersja na GameCube'a wyszła na, chyba na zachodzie, chyba w Japonii też, yy, po wersji na Wii, więc to już w ogóle było <laughs> przeciek chyba dwa miesiące później.
Okej.
Ale potem ten, się, ten jakby system się powtarzał. New trzy D S wyszedł, to wyszedł tego samego dnia co Majora's Mask trzy D, Switch wyszedł tego samego dnia co Breath of the Wild, Lite wyszedł tego samego dnia co Link's Awakening, więc...
O, o, nie zdawałem sobie z tego sprawy, ale rzeczywiście, nawet w przypadku Link's Awakening.
Mhm. Oczywiście.
Oh god.
Więc Breath of the Wild dwa, wiadomo, wszystko COVID i przez COVID wciąż nie wiadomo na temat tych przesunięć, co tak naprawdę, jakie by Nintendo plany nie miało, nawet w tym momencie, być może rozmawiamy o tej dacie premiery Switcha Pro, Nintendo może samo jeszcze nie wiedzieć, kiedy mogą wypuścić tą konsolę, co jest bardzo prawdopodobne moim zdaniem.
Mhm. Mi się wydaje, że bo, bo są plotki i przecieki, że coś już może w okolicach czerwca, czy nawet przed lipcem dostaniemy jakieś informacje na temat rocznicy Zeldy, że jeszcze może Inaczej niż na przykład w tamtym roku w przypadku Paper Mario, to w tym roku może jeszcze przed y, tą y, Skyward Sword, y, nie, przed Skyward Sword H D dostaniemy jakieś konkretne informacje na temat całej rocznicy i może wtedy coś wspomną na temat, nie wiem, Breath of the Wild dwa, ale może to i tak nie jest na tyle taki etap, żeby już mieć sztywną datę premiery i żeby jakby, jakby powiązać to razem ze Switchem Pro.
Tak samo potem... E trzy. A.
To wszystko może być proces, który będzie trwać przez jakieś miesiące kolejne w ogóle.
Dokładnie tak, dlatego pamiętajmy rok temu, dlaczego Nintendo nie miało żadnych directów dużych. Głównie dlatego, że byli, chcieli czekać z zapowiedziami gier dopiero kiedy byli pewni, że okej, na pewno wyjdzie tego dnia. Nie będziemy musieli przesuwać nagle premiery o dwa trzy miesiące.
To już nawet doszło do takiego stopnia, że, że dosłownie kolekcję Mario zapowiedzieli dwa tygodnie przed premierą, a to jest coś, co nigdy się nie zdarzało w historii Nintendo, że, że wow, to jest prawie Shadow Drop i to wydania fizycznego na <laughs> dobrą sprawę.
Tak. Tak, i też chyba te pudełka były już miesiąc przed premierą, jakby <laughs> latały po Twitterze, można było znaleźć.
Tak? W życiu nie widziałem, ale okej, okej.
Tak, tak, widziałem.
Podejrzewamy, że Nintendo samo nie wie nic odnośnie tej daty premiery, to czy może coś wie, ale i tak czekają na bardziej sztywne potwierdzenie. Ja uważam, że że rzeczywiście może być to dopiero marzec, kiedy zobaczymy wszystko. Jakby może być powtórka z premiery Switcha w dwa tysiące siedemnastym roku. Minął, minie pięć lat, takie sztywne i lecimy z nową konsolą. Ale mi się osobiście wydaje, że to będzie tak, taka bezpieczna rewizja. Może jakieś będą ekskluzywne gry na zasadzie tak jak New trzy D S dostał te, takie tą własną label i może kilka sztuk tam wyjdzie, ale wydaje mi się, że to znaczy wiesz, jeśli na przykład Switch Pro miałby większe możliwości jakby graficzne i jakby przerobowe, to myślę, że więcej osób by chciało z tego skorzystać niż na przykład więcej producentów by chciało z tego skorzystać niż na przykład skorzystało z większej mocy free, New trzy D S-a.
Tak, jakby to też jakby można uspokoić w pewien sposób ludzi. Jeżeli się zastanawiacie, czy na przykład kupię od teraz Switcha, albo już posiadam Switcha i nagle wyjdzie Switch Pro i okaże się, że gry wychodzą tylko na Switcha Pro i poczujecie się jakby osamotnieni, że czemu Nintendo nas zostawiło.
Tak.
Raczej mowa, jeżeli będą pojawiać się gry ekskluzywne na Pro, to raczej mowa tylko wyłącznie o portach third party. I na przykład może być przykład, mamy pięk-, jest kilka przykładów tego typu, na przykład Capcom wprost e, wspominał, że próbowali przenieść na Switcha Resident Evil siedem.
Mhm.
Mało tego, nawet wiemy, że Switch ma cztery gigabajty RAMu, dlatego że Capcom o to konkretnie poprosił, że dwa, miało być dwa gigabajty, ale stwierdzili, że nie no, come on, za mało.
A tak.
Potem i tak się nie udało tego przenieść, bo, no i dostaliśmy w końcu wersję chyba Cloud, ale tylko w Japonii.
Tak, Cloud to już w Japonii dawno, dawno, dawno temu.
Mhm. No i właśnie mówię, to bardziej będzie ten polegał na tym, że jeżeli na Pro będą pojawiać się eksklu-, ekskluzywne gry, po prostu będą to gry, które by nie mogły działać tak czy inaczej na zwykłym Switchu, więc to nie jest tak, że coś tracicie, po prostu te gry będą pojawiać się na mocniejszej wersji konsoli, albo na mocniejszej wersji konsoli, albo w ogóle.
Jeśli zastanawiacie się nad, nad kupnem Switcha w tej chwili, naprawdę macie cztery lata bardzo bogatej biblioteki gier i jest w co grać obecnie na Switchu.
Więc
Miliony, <laughs> czy miliony, tysiące godzin na pewno przed wami grania z tego, co już w tej chwili jest na Switchu i nie wstrzymujcie się. Jeśli koniecznie chcecie jeszcze trochę poczekać, to pewnie ten Switch Pro się pojawi, jak nie na jesieni, to na początku następnego roku. Ale jeśli, no ile można czekać, tak? Jeśli jesteście bardzo niecierpliwi, to bierzcie tak czy siak.
No i, no i nie, nie będziecie mieli pewności, czy naprawdę będziecie mogli kupi-, kupić w dniu premiery, bo może się preordery wyprzedadzą miesiąc wcześniej i będzie trzeba czekać tak naprawdę szybciej.
Well. Nigdy nie wiecie. Cóż, dziękujemy wam bardzo za oglądanie.
No.
Dajcie nam znać, co wy uważacie w tym temacie i czy uważacie, że w tym roku zobaczymy Switcha Pro, czy w tym roku fiskalnym, czy może w ogóle to wszystko jest plotka <laughs> i nic się nie stanie. Wiem, nie, nie bij Tomku. <laughs> Wiemy, że, że co, jakieś ziarno prawdy w tym jest, tylko na ile Nintendo się pośpieszy z tym, nie wiemy do końca. <laughs> Wpadajcie do Tomka na Twitterka, wpadajcie na Nintendawkę, na myhandhelds kropka p l. Linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.